Witam wszystkich. Dzisiaj przegląd między innymi mojej szklarni. I po kolei tu mamy winogron na pniu, kilkuletni. To są duże zielone winogrona. Mają już zawiązki takie malutkie. Będzie ich sporo. Na razie trzymam szklarni, żeby przyspieszyć owocowanie. Kilka krzaków pomidora. Głównie pomidory będę miał na zewnątrz. Tu tylko, żeby sobie skubnąć od czasu do czasu pomidorka i to koktajlowego. Jakaś truskaweczka się pojawiła, czerwona. Tutaj hibiskusy dwa. Ten pierwszy to jest czerwony. Ten z tyłu drobniejszy to jest pomarańczowy. Tutaj jakieś arbuziaki niestety słabo rosną. Nawet w szklarni. Nie wyglądają źle, ale nie rosną. Tu są bakłażany. Lekko ruszyły, ale jakiegoś szału nie ma. Tu prezencik, który dostałem. Dwa arbuziki, które słabo rosną. W ogóle w zasadzie nie rosną, bo stoją w miejscu. Tutaj granaty ponownie się opuściły. Tutaj kolejny granat.
Mają około 45 cm, około pół metra. Ten największy jest najwyższy. Bananowiec w prezencie, który dostałem ostatnio. Młody awokado przesadzony do donicy, nawet jakby dwie sztuki z jednego. Obok jest arbuzik. Kolejny arbuzik. Tu są melony, już kwitną od tygodnia. Mają kwiatki na razie męskie. Znaczy pomału się pną do góry. Tutaj jest orzeszek ziemny, który właśnie zaczął kwitnąć. To jest bananowiec od pewnej koleżanki. Ma się naprawdę doskonale. Młode przyrosty. No i ten tutaj cytrynka. Z tyłu jest kasztan australijski, który widzicie rozrasta się bardzo, bardzo szybko. Fajnie wygląda. Tu jest kolejne awokado młode. Tu są orzeszki ziemne w donicy. Kwitną już od ponad 2 tygodni. Nie wiem, czy widać takie żółte punkciki tam z tyłu. O, nie widać, o coś tam. No kwitną cały czas, cały czas, non stop. O, tutaj może coś słabo widać. O, może zobaczycie. Cały czas kwitną i z tyłu, z przodu. I tutaj też tam kwitną. Także orzeszki ziemne, może coś z tego będzie. Tutaj bataty też mają się dobrze. Kolejny arbuziak. Ale na razie tak szału nie ma. Tutaj kolejny arbuziak. Orzeszki to już słabiej. Kurkuma, imbir. Z tyłu jeszcze są arbuzy. Jakieś dwa ogóreczki długie. Jakieś pomidorki. Kolejny arbuzik, ale ten nie pada, bo to mrówki są. Rozsypałem, ten też chyba padnie, bo się zwija, choć bardzo ładne krzaki. Ale niestety coś je podgryza. Albo ślimaki. No, najładniejszy jest ten. Piękny, wysoki.
A to jest mój kącik wypoczynkowy. Zbieram siły do pracy w ogrodzie. Jeżówki, brugmansja, od koleżanki Marta będzie kwitła na żółto. Ma jeszcze inne pączki. Z tyłu są malwy białe. Różne flowersy. Przeróżne. Dalie, nie dalie, lilie, kanny. Nawet truskawki. Tutaj boróweczki przyniosłem. Na jednym krzaku jest więcej borówek niż liści. Setki, setki. Zobaczcie, ile borówek. Same borówki. Borówka na borówce. Jakieś flowersiki. Dwubarwne.
Tu jeszcze jakieś inne. Tu wiadro z wodą, deszczówką do podlewania. Truskaweczki. W tym roku będzie bardzo dużo truskawek. Multum. Zobaczcie, pełniutko, jeszcze kwitnie sporo. Na razie jeszcze wszystko zielone, ale ich będzie sporo. Duże krzaki. Tutaj mam zakątek roślinek, szkółka w zasadzie. Nawet dwa krzaki arbuza wsadziłem niedawno. Jeden krzaczek i tu gdzieś jest drugi. O, tutaj. A tutaj flowersy do przesadzenia różne. Szkółka. Malwy, nie malwy. Jakieś słoneczniki się nasiały. Len czerwony, biały i niebieski. Tu jeszcze inne flowersy. Łubin bodajże.
Mak kalifornijski. Także to taka szkółka. A tutaj czosnek ozdobny i ochronny, żeby mi tu jakieś szkodniki nie wchodziły. A tutaj altana, gdzie mają być arbuzy, aczkolwiek ostatnio słabo rosną. Na razie pokażę inne rzeczy oprócz arbuzów, bo osobny będzie film o arbuzach. Cynia, tu przekwitła dalia, słoneczniki bardzo malutkie, kukurydza też słabo, kosmosy, kosmosy, bakłażany białe, fioletowe. Akurat wyglądają dosyć dobrze. Ten jest najwyższy. Słoneczniki obżerane przez ślimaki, kukurydza w wiaderkach, kanny. Tutaj jakaś lilia nie kwitnie jeszcze, bo za zimno. Ogórecznik, kosmosiki, jakieś papryczki mniejsze, większe, meloniki, kolejne dalie, jeszcze jakieś inne flowersy nie kwitną. Kolejne flowersy, tygrysiówki bodajże w dwóch kolorach. Tu jeszcze jakiś inny flowersik niebieski, śmierdziuszka, kolejna lilia. Rzepak już dojrzewa, niedługo będzie <laughs> można zrobić olej z niego. Wygląda jak malutki bób albo fasolka. Kolejne roślinki. Kala bodajże żółta albo czerwona. Tutaj szkółka malwy. Tu są te większe, które będą kwitły w tym roku. Kolejne malwy. Kilka krzaków. Tam wychodzą dopiero dalie. Niestety tak późno. A tutaj kalla, kanna. Przeróżne. Tutaj jeżówki.
Tutaj kolejne flowersy. To jest haber królewski. Żółty, bardzo ładny i wysoki. Inny od zwykłego habru. Czyli bławatka. Tu są bławatki. Mak kalifornijski. Tutaj kolejny haber zwykły. Piwonia, która miała być czerwono-żółta, ale jest inaczej wygląda. Miała być pełna. Co prawda ma środek żółty, ale no nie wygląda tak, jaka miała być. Trochę oszukana. Tu jeszcze inne flowersy. Tutaj szkółka z ziołami. Meliska cytrynowa, mięta czekoladowa, oregano, lawenda, kminek i jeszcze inne zioła. Bataciki posadzone. Tutaj dyniowate, ale niestety słabo, bardzo słabo. Już więdną, usychają, nie wiem, co się dzieje, ale chyba nic nie będzie z nich. Przeróżne odmiany. Podobnie z paprykami jest kiszka. Stoją w miejscu, nie rosną. Malutkie, pomidory trochę lepsze, ale szału nie ma. Tutaj lawenda. Całe poletko, można powiedzieć, lawendy. Tutaj powinny już być duże, duże pomidory. Po kolana, one dopiero takie malutkie. Niestety. Taki rok, wszystko opóźnione 2-3 tygodnie. Tu są jakieś większe, paręnaście krzaków. Oczywiście coś z nich będzie, bo urosną, ale tak jak powiedziałem, szału nie ma. Jagoda kamczacka. Sporo owoców, ale jeszcze niedojrzałe, zielone. Także wszystko później. O, nawet jeden dojrzały jest owocek. One <laughs> pod koniec kwietnia, początek maja czasami były już dojrzałe. A teraz mamy czerwiec i to wszystko jeszcze zielone. No po prostu masakra. Tu jeszcze truskawki. Tam widać jeszcze czosnek w oddali.
Rabarbarek dwa rodzaje mamy. Zobaczcie moją dłoń. Jaki jest liść. Gigantyczny. To jest czerwony, bo to jest odmiana. Ktoś kiedyś powiedział, że mnie po prostu nie dojrzewa rabarbar, bo jest jasny. I chciałaby ta pani mieć czerwony, a to są dwie odmiany. Jedna jest czerwona, całkiem inna. I zwykły rabarbarek o białych łodygach. Zobaczcie, jaki tu jest gigantyczny. Czerwony. No ona ma z pół metra. Odtąd dotąd, panowie i panie, jest gigant. Patrz, popatrzcie. Jaki gigant. Jaka liść. Moja dłoń. Niknie. Popatrzcie na tą liść. Przecież on ma z metr. No takiej liści jeszcze w życiu nie widziałem. Zobaczcie na truskawkę. Jaki jest liść truskawki. A na to. Nie widać tego na kamerze. Widzę po prostu, że nie da się tego objąć. Jest gigant. Ma z 80 cm w obwodzie. Ale gigant. Także kompocik będzie. Zobaczcie, ile tego czerwonego jest, jaki gigantyczny liście. Takich w życiu nie widziałem. Prawie metr obwodu. Niektóre są mniejsze. O, na przykład ten. To jest jakby normalny. Ale ten gigant, ja nie mogę. A teraz wam pokażę zwykły rabarbar. Ten jaśniejszy biały, widzicie? On jak jest biały, później lekko czerwienieje. Natomiast ten już od początku jest czerwony. Największe liście ma grubsze łodygi. Tu jest dwa, trzy krzaki jasnego i czerwonego.
Dzięki za uwagę i do usłyszenia w następnym filmie, który ukaże się już niebawem. Trzymajcie się. Siemanko.